Już, już, już.
Się rozbierać.
Proszę bardzo. Otwieramy.
Tam jest.
Słucham?
I wylatuje.
No.
Ja zobaczę, ja tu będę patrzyć. Ja tu patrzę, jak wylatuje.
Dobrze.
Matylda, bo wylatuje. I tu też jest.
Chce ktoś wody się napić? Tak, o takim Ryanairem, takim jak tam teraz startuje, widzisz?
Ale ja na tego patrzę.
Takim jak rusza tam. Tym biało-niebieskim będziemy.
A ja tamtego patrzę, bo on będzie tu wleciał.
Na tamtego, tak? Dobrze, dobrze, dobrze. Jak się jechało?
Dobrze.
Gdzie matka? To co, tą kurtkę zostawiają, nie?
Chyba tak.
Tą kurtkę Matysia sobie zostaw.
Ja wiem. Nie leci.
Czekaj, to jest twój Matyśka, no nie?
Tak, szukano mnie.
Co oszukano?
No nie leci samolot. A myślałam, że poleci.
Spokojnie, nasz poleci, nie martwcie się.
A, bo tam gdzie nasz stoi też.
Ale to nie musi być nasz, po prostu identycznym będziemy lecieć, wiecie? O, tym takim biało-niebieskim będziesz.
I żółto. Niebieskie.
Biało-niebiesko-żółtym, tak. Klaruśka, to jest twoje. Poczekaj, wiesz co, muszę mamę spytać. Basiula, a Klara to nie powinna, nie ma jakiejś bluzy, żeby tej kurtki nie brała? Bo ona...
Miała bluzę granatową.
Klara, zakładaj bluzę granatową, a kurtkę zostawiasz tutaj. Gdzie masz tą bluzę granatową?
Ten.
No to dobra, to tą bluzę i kurtkę zostawiamy w samochodzie.
A tu nie.
Tylko sobie zapnij teraz tą bluzę. O, ten wózek Matyśka trzeba gdzieś odstawić, wiesz? Gdzieś tam.
Nie możemy go wziąć?
Gdzie wziąć?
Nie wiem.
A możemy sobie na bagaże, ale mamy plecaki przecież.
Chwila, dobra, już
Dobrze, dobrze. Chce ktoś wody się napić?
Nie. Ja. Albo ja.
Tak? Dobra. To wiecie co? Otworzymy jedną tamtą. O, tutaj, dobra.
Żeby nam nie walnęło samochód.
Żeby co?
Żeby nam nie walnęło samochód, to będę trzymać.
Nie martw się, dobra. No widzisz, on ma taki chyba... Nawet jak puścisz, to on się zatrzymuje, nie?
No. Władek, one się tylko ustawiają do startowania.
Nie, nic nie robię, chwilę.
Tylko jedynie na razie to będą nudy z tego. Matylda, widzisz, patrz.
I puść. Widzisz, sam staje. Jeszcze zamieli kołami. Znaczy przypiszczy.
Tak?
Zabij.
Kto chce się napić wody?
Ja.
Kto chce się napić wody? Nie ma czasu, dzieciaki. Proszę bardzo.
To jest fajnie.
No.
Stanie ten czerwony.
Mam brać, czy...
Nie, to zostaje tutaj.
Proszę, żeby mi nic nie wywalili.
Czy teraz bierzemy jakąś wodę jeszcze jedną?
Nie, bo jej nie wypijemy.
Dobra.
To wsiada.
Słuchajcie, jeśli chodzi o jedzenie.
Nawet nie bierzemy.
Ty chcesz tą sałatkę, żeby ci wziąć?
Tak.
Ja nie jestem należy.
Tu masz reklamówkę. Ja kiedyś kupiłem i ona jest do wywalenia.
Nie, nie chcę takiej, bo jak to będzie wyglądać?
Ale fajnie właśnie.
Po biedrze.
Nie, no bez jaj. Dobra, słuchajcie, bo ja nie wiem, co ja mam tam wziąć do tego jedzenia.
Jesteśmy w Krakowie.
Czekaj, bo tutaj chyba będzie dopakowanie jedzenia jeszcze, tak?
Jedzenie mogę w sumie wziąć w osobną torbę i to zjemy. To zjesz pewnie bułkę, a coś reszta się upchnie.
A ja nie jestem głodna po
Ja to mam tą swoją sałatkę jeszcze, to muszę ją...
No i bułki są, ale bułki to można wcisnąć do... Kurde, no nie wiem, to byś musiał zjeść...
No to co, mam jeść teraz to? Czy nie?
Nie, dobra, zaraz, chwila.
Będzie startował.
No rusza powoli. Ale to nie stąd, on musi sobie na pas startowy najpierw dojechać.
Brum, brumem.
Dzieciaki, chodźcie tu, musicie trochę powcisnąć.
Ale ja nie mam żadnego miejsca już.
Musicie sobie trochę powciskać. Masz na pewno.
No nie mam.
Do plecaka, dajcie mi te plecaki, bo...
To do mojego.
Dobra, nie odpinaj go, Władek.
Na pewno go zapięła.
Daj Matyśka. Tu na pewno coś jeszcze wejdzie.
Już mi ledwo co ładowarkę wchodzi.
Władek, ten plecak to większy od ciebie jest normalnie. Fajna fryzurka. Jakiś dobry fryzjer. Co się... O, zobaczcie, startuje.
Dobra, ty już.
I poszedł ogniem, co?
Ale ekstra. Ej, dawaj.
Meleks.
A możemy tak jechać następny. To co lepsze. To co lepsze. Boże.
A no już go nie widać. A tego będzie widać.
Którego?
Tego tu.
No, gdzieś tam sobie tak. Czeka na pozwolenie.
Matylda, masz wziąć sobie to? Matylda, chodź.
Jeszcze tak są. A sobie... Co? To
Mhm.
Ja
Może by odpiąć te, Basiula, ten bryloczek, żeby był mniejszy.
Ten pompon tylko odepnij.
No, no właśnie.
Bo ja go chciałam w ogóle zlikwidować stąd.
No całe możesz odpiąć, zobacz.
Nie, ja chciałam to, z tego pozbyć.
A chcesz to brać ze sobą?
No to nie wiem, czy to.
To całe ci odepnę, a później sobie przypniesz. Zostawię ci w środku, co?
Ale ty to same.
Co tam, Matyśka?
Nie wiem, sobie tu usiądę.
To też tutaj są.
O, kolejny.
I co, same Ryanairy, Wadek?
Tak.
Wadziuś?
Tak.
Tutaj muszę ci trochę podregulować, ale to dobra, za chwilę ten plecak.
Nie zapomnijcie o mnie.
Matyśka, chodź już, chodź.
Brać to? No musimy to wziąć w sumie.
Dobrze, dobrze.
Ale to ekstra jest.
Weźcie tu w rękę, to możecie wziąć normalnie.
No zaraz to będziecie jedli.
A to? No to właściwie jest wszystko, bo już
Weź rękę. Co, nie? Weź rękę.
Cyk.
Dobra. To tu już mam.
Ktoś chce się wody napić?
Nie. Nie.
Nie. Dobra.
Dobra, zostawiliście te kurtki?
Tak.
Kurtki Matyśka, a ty nie masz bluzy normalnej?
No nie.
Ma bluzę, sweter bierze i bluzę ma jeszcze.
Okej, dobra.
Ała, ktoś mi pomóże? Ja chcę, ja chcę. Nie za to, Klara.
Dobra, dobra. Zamykać, tylko schowaj tą łapę. O.
Tymczasem Klara. Ale ja nie wiem, jak to się chowa.
Dobra, to bierzemy. Ale jestem głodny, śniadania nie jadłem w ogóle.
Ja mogę wziąć ten plecak swój.
Ja jadłam kanapeczki.
Nie, no co ty, ja go biorę.
To ja mogę wziąć.
Żarty. A, to był ja.
Trzymaj, Klara, proszę cię. Plecak mogę wziąć bez ciężki, ale nie bez jaj.
No co bez jaj.
Dobra, chodźcie.
Dobra, idziemy.
Później na samolocie.
Dasz mi rączkę?
Dam ci, dam ci.
Jej. Tam, tam, tam.
Dobra. Daj mi na plecak gdzieś. Przecież jest.
Przecież ten plecak jest większy od ciebie.
Matyśka, weź ten wózek, mówiłem ci, spod samochodu.
Przesuń go gdzieś indziej.
Przesuń go gdzieś dalej.
Jezu, co to takiego? A.
Te wózeczki.
Daj mi ten.
Daj go gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj, chodź.
Pomidorki. Siabalabadu. Pomidorki. Pomidorki.
Tutaj, przed tym samochodem postaw, to go sobie zabiorą tutaj.
Może ja tutaj.
Gdzie chowamy klucz?
Ja. Dobra, bo idziecie tu brzegiem.
Chodźcie, tutaj jest chodnik, tutaj jest chodnik. Daj ten Klary plecak.
Nie, ja już poniosę, spokojnie.
Ej, Kryśka.
Aj no,
Wiem, zaraz je zjemy, spokojnie.
są cztery tylko. Ale
Ja nie jadłem śniadania, to zaraz opędzluję mnóstwo. Zobaczcie, następny już.
kolejny! Już trzeci!
No.
Będziemy go śledzić. Prosto jest.
Chodź, co, tędy gdzieś pójdziemy? To jest fajny kolor na Mercedesie, nie?
No, który?
Taki półmat.
Tamten.
Taki trochę matowy.
No. Fajnie. Fajny też fajny.
Daj, Basiula, ten plecak Klary.
Coś ty.
Ja złapany.
Boli.
Mamy tajemne przejście swoje.
No. Tu, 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 tu. Widzicie? Odwróćcie się. Dobra. Mam. O, mogliśmy twoje okularki, Władek, wziąć.
Góry potem na czapę.
Batmanowe. Ale damy radę bez, no nie? No są.